Hejo! <laughs> Hejka, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ostry, a to jest Treacherous Tower Hell.
Naklejka.
Tak, dokładnie. A dziś sobie zagramy w coś takiego bajecznego, gdyż dużo osób pisało mi, żebym nagrywał trochę dłuższe te filmiki. Znaczy nie, nie wiem, czy ktoś pisał, mam to na to, mam to gdzieś, czy ktoś pisał, czy nie, bo to, to nie są widzowie, to są... I wybrałem sobie taką wow, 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 wow. Spokojnie. Naszym zadaniem jest wejść i nie zginąć i też <laughs> nie spaść. Oczywiście tu nie ma checkpointów, tak. Yy, tu nie ma checkpointów, tak jak w obby. Wszystko jak spadniecie, przechodzicie od początku. <laughs> Ho, ho, ho. Co to oznacza? Że tysiące rage'y na pewno będą złapanych w tym odcinku. Na razie idzie nam dość dobrze. Mając nadzieję, że nie zginę ani nie spadnę. Tylko jak ja mam to przejść? Przepraszam, trochę... A co to jest? Co to robi? A to, to nic nie robi. No, to nie wiem, pan co to dodali. Dobrze, idziemy na górę sobie, opyk. O, myślałem, że wejdę bez tego. To jest w sumie trudne. Ja to zrobię tak, haha. Wy se czekaj. Nie, albo nie, dobra, nie będę tak robił, bo szybko umrę i na tym się odcinek by skończył. A w sumie bardzo dobry pomysł. Mam kolejny, mam kolejny pomysł na odcinek. Dobrze, musimy poczekać tutaj grzecznie, aż chętnie nam się to przejście zrobi. Tutaj tak samo, ale nic nie widzę. Proszę mnie odsłonić. Tutaj jest przejście. Tu jest przejście. Nie no, zmieszczę się, dobra. Uh, prawie żem zginął. Było pół centymetra od tragedii. Gdzie ma koleś? O, to Kitty Belka w ogóle. Patrz, Belka, jak to się robi. W Warszawie. Dobra, ale bo nie tak się nie robi w Warszawie. Nagrywam, tak. Jesteś na YouTubie, Kitty Belka. W ogóle pozdrawiam Kitty Belkę. Jeżeli chcecie ze mną zagrać, wbijajcie, kiedy jestem online. Pamiętajcie, że nie jestem y, jak Juniorski, że będę wydawał pieniądze na Robuxy, bo to już się mi po prostu nie opłaca. Gdyż po prostu nie oglądacie. Jak będziecie mnie oglądać, będę miał po tysiąc wyświetleń, to wtedy będę brał, będę brał kartę kredytową. Co, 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 co się w ogóle stało? Co to było? Bo to się zmieniło. Lol. Takie łatwiejsze bym mógł po... Czy ja bym mógł tam przynajmniej dojść tak na, nie wiem, na, na nie, nie wiem, tak na pięć minut przynajmniej, żebym tam sobie mógł pożyć bez żadnego bugowania się. Muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo ciekawy tryb na pomysły, typu coś tam zginę, to koniec odcinka, nie? No to już byście mieli dziesięć końców odcinka tak naprawdę. Byście mieli już dziesięć końców odcinka, nie? Może nie wiem, ja może muszę śpiewać, kurde, na tym odcinku. Bing bang, o Jezu, jak to szybkie. Nie, no to jest szybkie. No, nie wiem czemu. O Jezu, to jest dziwne.
Czekaj, uwaga. Nie, nie, to nie był <laughs> dobry pomysł. Zdecydowanie to nie był dobry pomysł. Ja bym chciał się zapytać, czy ja dojdę w ogóle do połowy, czy... No nie wiem, może tak do ćwierć pójdę. O, jestem, jestem, ale to też się kręci. Bez sens. Jezu, to coraz się mocniej kręci. Ja tego nie przejdę teraz. Teraz to się... O, ja, ja, przecież ja zaraz bym skrętu kiszek dostał, no. Przecież to jest okropne. Jak, jak wy to... Jak, jak się tak kręcicie, to wam nie jest dobrze. Mnie to przecież żygać chce, mi się żygać. Teraz! Dobra, nie, to się znowu kręci. Przecież to się kręci wolno, wolno i to jest ekstrem już. No przecież to jest nie do wykonania. Dobrze, jesteśmy już chyba pięćdziesiąty czwarty raz. Ha! Na tym samym miejscu. Ha. Ja bym chciał tu. Ja bym chciał tam, bo tam widzę, że lepiej się skacze, ale to ostatnie jest po prostu przemega, nie? Tak, tak super turbo jak Sonic, nie? Zdecydowanie sobie oszczędzam czas nagrywając takie filmy typu ale... Z... Nie, przecież nie dotknąłem i wyleciałem w powietrze prosto z moją czapką nieśmiertelności. W ogóle pewnie się ciekawicie, dlaczego ja nagrywam takie krótkie filmy typu Roblox, ale coś tam, coś tam. Po pierwsze, nie mam czasu. Po pierwsze, nauka. Po pierwsze, po pierwsze już było. Po pierwsze, nie mam czasu nagrywać. O, jestem, dobra. Tu, tu się wolno kręci. Tu będzie chaos. O, no przecież to mi nie dało nawet próby wskoczenia tam. Powracając do tematu, dlaczego nagrywam tak krótko? Mówiłem, szkoła. Mam bardzo duże zaległości i trochę opuściłem się w nauce. Ja jeszcze pracowałem, tym bardziej się opuściłem w nauce. Uuu, karuzela. Po czwarte, nie chce mi się. Nie, no proszę, no nie, ja bym chciał tam być, przynajmniej dotknąć, powąchać. Co to było? O nie, coś się tutaj zmienia, ale ja to chyba przeskoczę. Jezu, tak, tak, udało się. Udało się. Teraz sobie zaśpiewamy. Bing, bang, crickety down, cieba, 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 cieba. O Jezu, co to jest? Dobra, ja stąd szybko uciekam, bo tu jest coś super turbo elektrycznego. Przecież to było ćwierć centymetra nad moją głową. Ja to szybko przechodzę, wiecie co? Ja to szybko przechodzę, ja to szybko przechodzę. Nie ma takiej opcji nawet. Jestem teraz na niebieskim, więc jestem teraz naprawdę pro. Ja, ja myślę, że nikt tak daleko jeszcze nie doszedł. Czemu oni tak wylatują w powietrze? Ja się pytam. A tutaj ostrożnik. Jezu, wlatują mi na głowę, co oni chcą mnie zepchnąć? Terroryści. A mam wejść od razu, czy co? Nie, będę szedł normalnie. Proszę mnie nie wspychać. O nie, teraz tu się zmieni. Jezu, nie, proszę, nie, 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 nie. Tylko się zmieni, to zginiesz. Dobra, szybko. Nie! <laughs> Zginąłem! Przecież to było niesprawiedliwe! Przecież tego się nie da przejść. Jezu, jeszcze jakieś gówno. A. Co oni tak wylatują w powietrze? Cheaterzy. Ja mam wejść na górę? Jak ja mam tam wejść? Pocićkało kogoś. A jak ja tego dotknę, to zginę. Ej, to jest coś jumpujące. Wow, no fajnie. Słuchajcie, a może tak skoczę tu? O! No byłem, byłem już. No, co się stało? Jestem w końcu gdzieś daleko. Nie no, pro... O, <laughs> zbagowała się w klocku, przykro. Jezu, ja tu wchodzę. Dobra, jest orange. I co teraz? I co te... O Jezu, to przecież jest bestialstwo nade mną. O Jezu, to jeszcze jest takie, taki War Rider. W ogóle jak chcecie G T A pięć, żebym nagrał coś z Perixem, panem Perixem, bo się do mnie zgłosił. Bardzo chętnie bym coś z tym nagrał, bo to cudowny koleś jest. No ja bym chyba tędy nie szedł, bo to jest bardziej trudne. Ja sobie pójdę tędy. Chyba że zaraz coś spierdzielę i dopiero będzie masakra piłą mechaniczną. Jezus, udało się. Nie, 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 ja tam byłem! Jezu! Przejmujmy się, przejdźmy to sobie jeszcze raz. Wszystko na spokojnie tam. Może teraz sobie na odmianę pójdę tędy, bo tędy jeszcze nie szłem. Chyba że zginę. To jest prawdopodobne. O Jezus Maria, jeszcze kręcące gówno. Ja! Ja! Ale mi tu wystrzeliło w kosmos, nie? Ale to działa? To działa, jeszcze można sobie skakać. No, oczywiście musiałem wpaść, przebić się przez osiem ścian. Jestem tu, gdzie powinienem być. Jestem na niebieskim, czyli jeszcze szansa jest do przejścia tego głupiego levela. Tym kręcącym na pewno nie idę. O nie. <laughs> Przecież to jest za szybki. Jeszcze muszę wskoczyć na to, nie? A dopiero to jest wyzwanko. Ty, ono fajnie skacze jak Mario. Widzieliście to? Mario number one! Woohoo! Może dubbing zrobię Mario, co wy na to? Mario is number one! Kuźwa! Dobra, jeszcze raz. Poskaczmy sobie. Ja mam na to czas jeszcze jakieś pięć minut, gdyż wiecie, jest noc teraz, ja nagrywam to w nocy częściej. Jest, znaczy przed wieczorem to nagrywam, jest godzina w tej chwili dwudziesta druga. Przed wieczorem? dwudziesta druga? No ciekawe. Jeżeli chcecie... O nie, no to tam się zmieniło już na coś gorszego. Śmierć przez pokąsanie. Ej, no jak ja mam tam wejść? Są oszuści. Ej, patrz, udało się, jak ktoś kogoś wystrzelił przeze mnie. Jestem Epic Gamer, jestem Epic Gamer. Słyszycie? Mogę sobie zatańczyć w nagrodę? Proszę, powiedz, nie mogę, to jest tylko dla V I P-ów. Dobra, tutaj coś... O Jezus Marian. Magdalena, wielka potęga, nie? O nie, o super. Coś się tam już akurat zmieniało, więc to było bez sensu, żebym ja tam stał i chodził. Nie, bo jest to. Dlaczego miałem korzystać z tego, kiedy jest to? Fajnie. Teleportacja! <laughs> Teleportacja! Ło! No fajnie, fajnie, fajnie. Do góry! Do góry! Dobra. Bo to znika zara. Nie wierzę w to po prostu, nie wierzę. Dobra, jest. Gdzieś jestem wyżej. Jest. Dobrze, że tu nie można się spychać, bo bym się zdenerwował. <laughs> O, to jest jakieś kuleczki mocy. Dobra, kuleczki mocy. O nie, no nie, kto to daje? Jakieś gówno. Boże, po co to komu? Najlepiej dać coś, co przeszkadza i mieć z tego zabawę. Dobra, o Jezu, to jest trudne. Dobra, przeskoczyłem to, nie wierzę. Bo to zniknie. Dobra, udało się przejść. Dobra, ale nawet, nawet jeżeli miałbym powiedzieć, to bez tego skaczącego też byłem daleko. Musicie przyznać. Ja po prostu nie mam sił do tej gry. Ja czuję, że to jest bestialstwo. To jest znęcanie się nade mną i nad moją duszą. Roblox, musicie mi przesłać czterysta Roblox coinsów, jeżeli nie, to nie nagrywam więcej Robloxa. Może bym ich tak nabrał i by mi dali, ale byłoby fajnie. Nigdy nie miałem Robloxów w ogóle tak dużo. Zawsze to miałem jakieś czterysta, trzysta? Nie no, dwieście, dwieście maksymalnie miałem kiedyś. Ale jeszcze miałem inne konto w ogóle. To jeszcze było w dwa tysiące czternastym roku, bo ja miałem dwa konta. Uff! I znowu jestem na tym głupim. O nie, to jest brown! To się zaraz zmieni. To się zaraz zmieni chyba, tak? Tak, to się zmieni, dobra. Dobra, czyli będzie coś lepszego. Uwaga, modyfikacja! Co? A gdzie jest to brown? Przecież to jest brown. Bez sensu. Dobra, to się zaraz zrobi red, więc zaraz wracamy do was, gdy się to zmieni. Daję ostatnią próbę tej grze. A w ogóle zauważyłem, że tutaj jest pasek w ogóle, lol. Te Reset Tower dwa na trzy. Dobra. Dobra, za pięć sekund. O, widzowie się moi sprawdzi. I co? I powiecie, że nie mam widzów? Nie no, to tak naprawdę oni to stoją, żeby się level zmienił. <laughs> Nie, ja to pamiętam z tego. Z Piggy. Who killed Piggy? Ja miałem zbyt wąskiego skina, żeby tędy przejść. Ja się wścieknę. O Jezu, udało się. Nie wierzę, że przejdę jeszcze dalej niż teraz. Przecież to jest magia przyjaźni, mówię wam, to jest magia przyjaźni. Jeżeli ktoś tego nie czai, to tego nie czai. <laughs> No, jesteśmy na blue, czy też takim obsranym blue. To jest akurat już łatwo. O Jezu, to nie, to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe. O Jezu, tu są ruszające gówna. <laughs> Jeszcze zginąłem. Dobra, to jest bez sensu. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję, bo naprawdę pod tymi filmami się męczę. Ja się staram, żebyście doceniali moją pracę. Jeżeli to doceniasz, zostaw teraz łapkę w górę. Bardzo bym cię o to poprosił. Nie zwracaj tutaj, bo sobie wydrapałem yy, krostę i teraz dzień mi krwawi. Więc jeżeli odcinek ci się spodobał, zostaw po sobie łapkę w górę. Nie bądź żyła, daj łapę w górę.
Do następnych odcinków. Ja byłem Ostry, to był Roblox. No, no to co? Żegnam was, cześć!